Witam wszystkich serdecznie. Chciałabym Wam przedstawić naszą simkę, która weźmie udział w wyzwaniu pod tytułem sto dzieciaków. Zasady tego wyzwania, mam nadzieję, albo wydaje mi się, że większości z Was są znane, dlatego myślę, że nie ma sensu ich tutaj wszystkich omawiać. Szczegółowe informacje znajdziecie oczywiście pod filmikiem. I cóż, no przedstawiam Wam Scarlett Rosevine. Jeżeli chodzi o jej cechy, no to przede wszystkim aspiracją jest bycie wybitną malarką. Wzięłam tą aspirację, ponieważ Scarlett będzie nam zarabiać pieniądze na malowaniu obrazów. Tak wiem, można pisać książki, można mm, rośliny hodować, skałki zbierać. Jednak wydaje mi się, że najbardziej dochodowe jest malowanie obrazów, a ja nie chcę tego wyzwania mechanicznie odklepać. Chciałabym, żeby mm, to była fajna rozgrywka, po prostu, żeby się fajnie to oglądało, żeby się fajnie grało, więc ym, kurczę, no nie będę przemęczać na pewno Scarlett i traktować jak maszyny. Jeśli chodzi o jej cechy, no to tu widzicie, że już jest kreatywną simką, jest simką romantyczną i rodzinną. No wiadomo, romantyczna jest bardzo ważną tutaj cechą, przecież musi nam Scarlett podrywać tatuszków przyszłych. A jeżeli chodzi o bycie rodzinną, no to wiadomo, duża rodzinka, jak duża rodzinka, to ona tą rodzinkę musi po prostu lubić. Mm, no i tak co do samej Scarlett jako simki. Na pierwszy rzut oka widać, że jest zrobiona z fanowskich modyfikacji, mm, dodatków ściąganych z internetu, nie wiem jak to nazywacie, ja po prostu mówię na to fanowskie modyfikacje. E, dlaczego tak? No już Wam tłumaczę. O ile ubrania, mm, które dostajemy razem z grą, mi się podobają, bo są bardzo dobrze wykonane, naprawdę, i bardzo ciężko znaleźć jest tak naprawdę wśród fanowskich modyfikacji takie ubrania, żeby, y, nie wiem, miały jakiś kształt, żeby nie były tylko po prostu jakieś, e, wklejone, żeby to ładnie wyglądało w grze. Mm, dlatego bardzo często moje simki i simowie są ubrani właśnie w te oryginalne ubrania. Jednak, ym, no cóż, no czasem się zdarzą jakieś fajne, więc wtedy je ściągam. Jak widzicie, Scarlett ma, jedn-, ma właśnie na sobie ściągnięte rzeczy, ale to jest jej pierwszy strój codzienny. Mm, jeśli chodzi o drugi strój, już Wam pokazuję. Prezentuje się on tak.
Widzicie, już jest bluzeczka, ym, z wersji, z gry, że tak powiem, która mnie bardzo, bardzo urzekła tym swoim tyłem, szczególnie w połączeniu z tymi różowymi szpilkami. Strasznie mi się to spodobało, po prostu powiem wam strasznie, dlatego zostawiłam ją już tak ubraną. Em, drugi strój to też jest wszystko z gry, tylko w odcieniach takiego ciepłego brązu. Jak widzicie, makijaż się jej troszkę zmienia i tu właśnie Wam pokażę jej twarzyczkę w tym stroju. Tu ma taką, y, ciepłą szminkę, taką, no kurczę, no strasznie ładną. I powiem Wam, że ona też jest właśnie z, mm, podstawowej wersji gry, tylko że te usta mają taki, mm, kurczę, jakby to powiedzieć, no taką teksturę, e, dlatego, bo mam oczywiście tutaj na niej, e, skina ściągniętego, nie jest to skin z podstawowej wersji. I cóż więcej, kurczę, no mam Wam pokazać jej twarz oczywiście w pierwszym stroju i tak chciałam zrobić, tylko tak się motam, motam i kurczę i dużo mówię, mało robię. <laughs> To jest jej, em, codzienny makijaż, bardzo delikatny wydaje mi się. I bardzo ładnie wygląda z kolorem włosów Scarlett i z właśnie kolorem oczu. Strój oficjalny. Moi simowie bardzo rzadko ubierają ten strój. Nie wiem, on jest chyba tylko jak się organizują jakieś przyjęcia wytworne albo coś takiego, bo naprawdę jak gram w swojej prywatnej rozgrywce, to bardzo rzadko ubierają. Chyba że im każę oczywiście. Em, to jest taka sukienka też z, fon-, y, z fanowskich modyfikacji. Em, makijaż troszeczkę mocniejszy. Przejdziemy może dalej, nie będziemy się tutaj rozgadywać. Strój sportowy prezentuje się tak i witamy tutaj warkocz w stylu Elzy. Przynajmniej mnie się tak kojarzy. Całkowicie zdjęłam oczywiście Scarlett makijaż, żeby nie wyglądało to komicznie, że sport uprawia w pełnym makijażu. Mm, na pewno będziemy, mm, biegać ze Scarlett, bo wiadomo, może się troszkę nam roztyć przy tych dzieciaczkach, a nie chcemy, żeby była, mm, grubsza. Przynajmniej ja nie chcę. <laughs> Mm, piżamka Scarlett to jest coś takiego. Mm, to oczywiście też jest, y, wszystko podstawa gry. Podstawa czy też dodatki. Nie wiem, nie pamiętam, które ubrania są w którym dodatku. E, dlatego będę po prostu mówić podstawa gry. Mm, strój na imprezy to jest taka sukienka właśnie też, ym, ściągnięta z internetu i mocny makijaż. A jeśli chodzi o strój do pływania, no to kurczę, witamy tutaj z powrotem warkocz Elzy i taki oto komplecik mamy.
I co tu się więcej rozgadywać? Chyba nie ma co mówić, tylko trzeba zacząć rozgrywkę. Bo muszę pokazać Wam dom, jaki wybudowałam naszej Scarlett. Oczywiście nie jest on wielki, bo mieliśmy mało pieniędzy, także wychodzimy z trybu tworzenia sima. Witam Was w domu Scarlett. Prezentuje się on w taki oto sposób. Nie jest może zbyt spektakularny. Jest malutki, ale naprawdę nie było za dużo pieniędzy, ponieważ ta działka kosztowała mnie aż pięć tysięcy simoleonów, a chciałam od razu się przenieść na, no kurczę, na większą, żeby się tak nie przenosić z osiedla na osiedle. Wnętrze domu Scarlett prezentuje się w taki sposób. Tak, wiem, pusto. <laughs> Ale my to wszystko zmienimy, na wszystko zarobimy. I to już niedługo, właśnie w trakcie rozgrywki. Zastanawiam się, czy te łóżko nie wywoła nam jakichś błędów. Em, ale jak coś, to po prostu je zmienimy. Jeśli chodzi o te fanowskie modyfikacje, właśnie tutaj mam problem, ponieważ ja lubię z nimi grać. Je, łączę meble oczywiście te z wersji gry, te, które dostajemy, z tymi, które tworzyli fani Simów. E, I nie wiem, czy mamy wyrównywać jakieś różnice, czy coś w tym stylu. To już musicie mi powiedzieć wy, czy chcecie, żebym tak robiła, czy też nie. I nie jest to według was potrzebne, więc czekam na komentarze na ten temat. Mm, I co? Kurczę, no chyba zaczynamy rozgrywkę. Nie ma tu, co tutaj się rozgadywać. Mm, żyjemy Scarlett i szukamy pierwszego tatuśka.